Witam, witam, witam. Słuchajcie, tym razem motocykl Yamaha Virago pięćset trzydzieści pięć, czyli pojemność pięćset trzydzieści pięć z dziewięćdziesiątego chyba ósmego roku, ale to jeszcze zweryfikuję. Jest to motocykl naszego klienta, naszego kolegi, który po dwóch latach użytkowania postanowił, że zmienia motocykl na bardziej turystyczny i kupił Hondę C B F. E, motocykl, słuchajcie, jest w fabrycznym malowaniu, dwa lata temu został sprowadzony z Niemiec, e, więc i tutaj ten przebieg można sobie bez żadnego problemu zweryfikować, e, zarówno i ten niemiecki, jak i ten polski w Cepiku, bo motocykl ma zaledwie trzydzieści cztery tysiące kilometrów. Motocykl ma zmienioną kierownicę e, na wygodniejszą w stosunku do każdej Virago. E, jest troszeczkę szersza, więc ten, e, powiedzmy, że prowa-, e, łatwiej jest ją opanować, prowadzić, manewrować tym motocyklem. No i przede wszystkim wygodniejsza, to, to, to nie da się ukryć. Co jeszcze? Rzuca nam się tutaj w oczy ładne, fabryczne oparcie dla, e, pasażera, pikowane siedzenie, bo jest to wersja D X, czyli wersja na pikowanych siedzeniach, chromowanych deklach silnika. No i chyba w tym najfajniejszym malowaniu według mojej oceny, jakie można spotkać na, na motocyklu. Co jeszcze więcej? E, gmole tutaj takie delikatne na silniczek, w razie W zawsze coś tam pomogą. A teraz tak, motocykl ma, słuchajcie, niewielki przebieg, no bardzo, nie, bardzo, bardzo niewielki ten przebieg, e, czego odzwierciedleniem jest chociażby tarcza hamulcowa, która, która jest praktycznie idealna. Tu nie ma wyczuwalnego rantu, tutaj no po prostu jest ta tarcza taka jak wyjęta z paczki. Czekajcie, zajrzymy do klocków. No klocki to powiem, powiedziałbym sto procent. sto procent tu są klocki, nie? Także, no i przede wszystkim zobaczcie, jak wygląda obręcz koła. Nie wiem, czy te słońce tutaj nam dzisiaj nie przeszkadza, ale no postaram się, e, wam tu jak najwięcej pokazać. Oczywiście motocykl w fabrycznym malowaniu, nigdy wcześniej nie był malowany, jest on w pełnym oryginale lakierniczym. Eee... Zobaczcie, jak te wszystkie przełączniki, manete-, manetki, wszystko jest niepowycierane, wszystko jest takie czytelne, jak powinno.
Jedynym mankamentem takim chromów to takich parę delikatnych można znaleźć tutaj odprysków, takich bardzo, bardzo delikatnych, więc informuję, że takie coś jest. I z wizualnych mankamentów takie coś. Dwie takie ryseczki na samym końcówce wydechu. I to jest wszystko, co... O, może i tutaj takie coś znajdziemy. I to mamy wszystko, co, co ten motocykl ma pokazane. A, i słuchajcie, tu pod kątem, tak jak się spojrzy, to jest taka delikatna tutaj, nie wiem, czy to widać, czy nie widać, taka delikatna wgnioteczka, ale to już naprawdę trzeba się dobrze przyjrzeć, bo to widoczne jest pod kątem. No słuchajcie, no szprychy z tyłu wręcz fenomenalne. Amortyzator tylni, no jest to wszystko tutaj takie jak powinno, czyli idealne. Siedzenie oczywiście bez żadnych uszkodzeń, bez żadnych tutaj mankamentów. Druga strona tego motocykla jest jeszcze chyba ładniejsza od tamtej, bo tutaj nawet nie spotkamy. O, zobaczcie. Nic, co by nas mogło rozczarować, zdziwić, bo jest to wszystko takie, takie piękne. Zobaczcie, jak szprychy na tylnym kole wyglądają. Motocyklu, który ma dwadzieścia, słuchajcie, pięć lat. Nie dwa i pół roku, tylko dwadzieścia pięć. Jest to wszystko takie, no, ładne, no ładne. Kolanko, zobaczcie, wydechowe. Po prostu jest piękne. I tutaj znowu wracamy do przedniego koła. Oczywiście ja wam to lepiej zobrazuję też na zdjęciach. Bo na Otomoto będzie tych zdjęć trzydzieści pięć, na O L X-ie tych zdjęć będzie pięć. Eee, wystarczy tylko wejść w zakładkę tych e, poszczególnych e, <clears throat> portali, wpisać miejscowość Iława, no i wam się wyświetli ten motocykl. Będziecie mogli go sobie na spokojnie tam obejrzeć albo do nas zadzwonić. Telefon do firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Motocykl w dniu dzisiejszym będzie wystawiony na Otomoto, na O L X-ie. Także zapraszam, bo wersja fajna. Wersja D X, Virago pięć trzy pięć z dziewięćdziesiątego ósmego roku, zarejestrowany w Polsce z bardzo małym przebiegiem, tylko trzydziestu czterech tysięcy kilometrów. No i ładny, naprawdę, słuchajcie, motocykl jest ładny. Jak ktoś szuka takiego egzemplarza, e, zadbanego, czystego, no to myślę, że tutaj spełni wasze oczekiwania. Moje spełnił, bo gdy go zobaczyłem, gdy on powiedział mi, że on będzie go chciał odsprzedać i albo wymienić na coś innego, to od razu zdecydowałem, że dobra, przyjedź do mnie, e, no coś ci innego sprzedam, to wezmę w rozliczeniu. No i taka tu historia popłynęła, bo wiedziałem, że ten motor jest warty tych pieniędzy. Teraz tak zobaczymy tutaj. Działa, działa, działa. A światełka włączymy. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale się przełączają. Dobra. No pracuje naprawdę wzorcowo. No i wygląda, słuchajcie, fajnie. No, no ładny, zadbany, przede wszystkim zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony motocykl. E, tak naprawdę tylko wsiadać, jeździć, eksploatować i cieszyć się, e, motocyklem. Jednak nam słoneczko tu troszeczkę przeszkadza. Wieczorem nagrywałem wczoraj relacje, troszeczkę lepiej to wychodziły. No ale już dobra, nie będę zmieniał. Musicie zaufać, że motor naprawdę jest fajny. Naprawdę jest fajny, niezmęczony, nie jakiś wyeksploatowany. Bo trzydzieści tysięcy to jest nic na taki motocykl, naprawdę to jest duże nic.
Ok, telefon pięćset sto trzydzieści cztery, firma Sylwmoto. Dzięki, pozdrawiam, cześć.